Cześć, siemano. Ja nazywam się Szadolowy. Można też mnie nazywać Axerity, ale tutaj Szadolowy. Witam was w takim pierwszym wprowadzającym odcinku, w którym chciałbym powiedzieć, na czym by się skupiał kanał i co by tutaj obowiązywało. Kanał by się skupiał na nagrywaniu różnych gierek, mm, typu takich ze Steama, różnych z Game Jolta, też by nie wykluczał Robloxa oraz innych takich. Propozycje oczywiście możecie później pisać w komentarzach, jak się trochę rozwinę, bo na razie pewnie widzów nie będę miał. Ale no tak, mam nadzieję, że parę osób się zobaczy, zostawi suba i potem wpadnie, jak będzie jakiś pierwszy odcinek. I mam nadzieję, że też wbije się na Discorda, którego mamy, który będzie link w opisie, ponieważ tworzyliśmy Discorda naszego community, więc możecie wbijać. Discord jest dopiero od paru dni, byłoby fajnie, jakbyście właśnie wbili, ponieważ na jeszcze parę osób będziemy robić giveawaya na rangę V I P oraz rekrutację na administratora, więc będziecie mogli się do administracji dostać. No i co? No, możecie wyczekiwać pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że zostawicie suba, że wpadniecie. No i co? Ja się nazywam Szadolowy i do zobaczenia.